Hej, jestem Lady Śliweczka i witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale, nie licząc teledysku, z Moviestarplanet. Nazywam się Heko 2003 i posiadam obecnie VIP-a na miesiąc. Mam 16 level i 16 diamentów, tak mało kasy i ogólnie mało ubrań. Możecie mnie zapraszać, przyjmuję osoby od 15 levela. No i bardzo miło bym ugościła osoby, które też nagrywają na YouTubie. Tak. Przed chwilą właśnie dowiedziałam się, że mój chłopak ze mną zerwał. I dlatego chcę wam go pokazać, żebyście go na internetach hejtowali. Tak. To jest właśnie to. Cześć, elegancik. Żebyście go hejtowali, dlatego już go pokazuję. O. Tu. Colsons, tak, to jest Colsons. On jest najgorszym chłopakiem na świecie. Niby taki miły i w ogóle, kochanie, dasz pozdro. A potem co? Z laską Nikolą jakąś, co ma 22 level, się zabawia, co? Dlatego z tej okazji zaprosiłam ją do znajomych i następnym moim teledyskiem będzie Patty Nie ma nas. Tak. Ponieważ on mnie zdradził i ja po prostu, ja go naprawdę kochałam. Może ja go nigdy nie znałam, ale ja go kochałam. Więc hejtujcie i Nicole, i Colsona. Maćka. Dobrze. W dzisiejszym odcinku właśnie poszukamy sobie chłopaka. Może ktoś powie hej YouTube. I tak, wcześniej jeszcze nagrywałam dwa razy, tylko mi się dźwięk nie nagrał. I miałam pozdrowić Sweet Mika 123 oraz Oliwię Sienkiewicz, którą już widzę, że tu nie ma. Tak. I właśnie teraz poszukamy sobie jakiegoś ładnego chłopaka. Tak. Biały człowieczku. O, witam pana. O, witam pana, witam pana. Pan miły, pan ładny, pan sweet. Powiedzieć, że pan nie mieć. Ja, pan nie mieć dziewczyny, no. Ja być szczęśliwa po prostu. Dobrze. Na moim kanale nie są przewidziane tylko Moviestarplanet. Planuję także nagrywać Agario, może Cleverbota i Akinatora. I może zacznę nagrywać Simsy i Minecrafta, ale to jeszcze się zobaczy. Minecrafta będę chyba nagrywała z moimi kolegami, koleżankami z klasy. I pod każdym filmikiem właśnie będzie... Pod każdym filmikiem będzie link do ich kanału. Tak.
To był mój kolega, zaraz się do niego odezwę. Dobrze, to by było chyba na tyle, bo to był taki organizacyjny odcinek. Więc łapka w górę, uśmieszek na twarzy i pa pa!